Witam. Dzisiaj grzybobranie. Koszyk jest, mówię, z daleka to z czerwonego widać. Ale tylko muchomory. Idę, przechodzę obok. A tu jest pierwszy, ale podejrzewam, że już to będzie dobry. Zobaczymy. No. O kurde. Nóżka złamana. No, powinien być. Weźmiemy do koszyka. Trochę go oczyszczę i szukam dalej. I tak, tyle co tam znalazłem tego kozaka. I tu jest kolejne grzybki, ale ładne. Zobaczymy, czy ładne. No, zaraz je fajnie oczyścimy znowu i będą. Także okolice Świerklańca już są grzyby. O, i tu jest taki liściami zakryty. 29 dzisiaj już mam na początek 4-5 grzybów. Także zaczęły się grzyby. Warto się wybrać. Także już tyle jest. I tu, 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 tyle tego. No, tyle grzybów, że normalnie chodzę i je deptam. Nie widząc nawet. Tyle tego. Kurde, dopiero co wszedłem, nie? Parę minut jestem. I już jest tyle. Trzeba uważać, gdzie się chodzi. <laughs> No i tak jak mówię, jeden za drugim. Jest kolejny. Tam trzy. Tu dwa. Nie wiem, czy to widać. Tu malutki. Tu gdzie się nie nadepnie, wszędzie grzyby. I tu. Kurde, tutaj to jest już niemożliwe. Chyba pozbierane. Już miałem odchodzić, a tu znowu koło koszyka.
Nie wiem co. O, to by nie zgnieść. Tyle tego. No i kolejny hasiok w lesie. A już, kurde, prawie pół koszyka w 10 minut. Ale to takie chyba miejsce mi się trafiło, bo teraz jak na razie nie widać, ale jeszcze pewnie będą.
Jeszcze pan?
No można to, no ale fajne.
No świeże.
No, dziękuję bardzo.
Jest jedynka, nie?
No, jeszcze nie, ja?
Jest, jak ja wiem, że były dwa.
A jest, ja, rzeczywiście, o fajnie, kurde.
Kurwa, ręce mi zmarzły.
<laughs> O, fajnie, dziękuję.
O, proszę bardzo.
<laughs> Idziemy szukać dalej, nie?
No, jadę dalej.
<laughs>
Jest. Zbieraj go, jest.
O jest, no. Fajnego grzybka pan znalazł.
Ale mówiłem, że
Zaraz go panu podam.
na drodze rosną.
Ja. Ale fajnie. O, proszę.
No, na drodze, na drodze rosną.
<laughs> No, na drodze, ja, rzeczywiście, kurde.
No.
Ale to trzeba mieć jeszcze dobry wzrok.
A czemu dobry, no.
<laughs> Ja. <laughs> I tak, miły pan. Te dwa maślaki dał. No i na czerwone. Mówi zbiorę te kozaki. Ale dzisiaj chłodno, ale będzie ciepło. Fajna pogoda. Ach, kurde, jeszcze tak 5 minut, no jedno miejsce takie. <laughs> W jednym miejscu. Na razie cisza, cisza. Ale jak coś, to się tam wrócę. Kurde, jakie prawdziwki. Większe od mojej ręki. Ja pierniczę. Tu. I tu, kurde, jak moja ręka. A tam. To nie. Ale tu się będę kręcił. Tu się będę kręcił, kurde. Takie piękne. I tak ten jeden zerwany jest dobry jeszcze, można by powiedzieć. Ale ten już nie ma sensu, bo mi się już rozleciał, już, kurde. Taka flaps. Sama woda, nie będę tego brał. Nie będę aż tak zachłanny.
Fajna drabinka. I koło drabinki coś tam widać. Co tu widać? Jeden grzyb. I tu. O, są. Są. Także kurde, jestem mile zaskoczony dzisiaj. Także już mam, no nie jest pełny prawie, ale 1, 2, 3. I to znowu dalej tutaj ta ambonka, co były tu czerwone. Także kurczę, jest. Grzybki pozbierane, szybka aktualizacja. Ale tu, co my tu mamy? Kurde, dziko mamy. Czaszka, a tu grzyb, ale już spadnięty. O, ale fajna czaszka, już jest oczyszczona. Kły można sobie zabrać. O, na pamiątkę. A tu dziurawe zęby. <laughs> Czacha. I tu, ale już gniłe chyba. Teraz zobaczymy. Chociaż no, z tej strony już się robi, to zostawimy, bo jeszcze będą lepsze. Jest takie trawsko, że pewnie się dużo omija, to tak jak tu jest. Ale tu chyba już będzie taki platfus. Ale tu jeszcze gdzieś widziałem, o, bo tu w ogóle ich nie widać. Nie, taki miękki. Kurde. A i te prawdziwki. Kolejny. Kolejny pójdzie do koszyka. Ale ładny, ale ładny. Może być więcej. Bo jak to mówią, gdzie są muchomory, to i tam też są grzyby. I dlatego trzeba słuchać, co mówią. I tak robię, chodzę tam, gdzie muchomory, ale ten grzyb już jest flaps, ale będą inne. Ludzi coraz więcej w lesie, będzie grzybów coraz mniej, ale jest jakiś. O! O! Stoją auta, rowery i każdy chodzi i szuka. O.
Dużo grzybów się nie zbiera. Zgniją. Albo są takie już wodą napite jak gąbka. Są. <laughs> Taki maluszek na razie. Ale o, czerwone. Są czerwone. Tu jeden, dwa, trzy malutkie. Ale są. O, kurde. I tam. I tam. Także coś tam. Coś się tam zawsze znajdzie znowu. Trzeba zbierać, bo tu tyle ludzi, że zbiorą. O, potem to przeobiorę. Ale szukam. Coś tam widzę. Coś tam widzę. Jakiś półobgryzany. Ale jest. No z góry go trochę zjedli. <laughs> No. Tak to, ale zobaczcie, jakiś śmietnik tu jest. No. W tym śmietniku grzyby rosną. Ludzi już tłumy w lesie. Coraz więcej, godzina już jest coraz późniejsza. O, a, jeszcze się nada. Dużo jeszcze. Nie bardzo, ale to niestety jest taki zły. Znowu coś to widać. O, jest fajny maluszek, ale będę już chyba kończył, bo ludzi jest dużo. Każdy ma po tyle średnio nazbierane. Także już się tak nie znajduje, no bo wiadomo, każdy coś tam zerwie, znajdzie. Ale jeszcze się tu pokręcę troszkę. Ledwo widoczne w tej trawie. Trzeba to wszystko rękami odgarniać i sprawdzać.
Tak, ja sobie będę zbierał 2 godzinki pochodzone. Pokażę jeszcze ile kilogramów, bo dosyć jest, waga jest. Zobaczymy teraz. O, 3 kilo. Ponad, ale minus koszyk. To będzie 3 kilo. No i będę się żegnał, także warto jechać do lasu. Ludzi też jest dużo, ale każdy ma, tak jak mówiłem, nazbierane. To do następnego. Siemanko.